Więc wracamy do siebie, do tego, co w nas pierwsze. Tego, co poczuliście na satsangu czy na wcześniejszej medytacji. Tego, co wspólne. Więc siedzę, leżę sobie wygodnie w jaźni i nie mam już nic do zrobienia teraz. Pozwalam na przepływ. Dostrajam się do transparentności poprzez przytomność i niedziałanie. I już się nie poruszam.
Nie wykonuję już zbędnych czynności.
Transparentność nieba. Zobacz, czy potrafisz ją zastosować. Czy odpływasz, czy jesteś gdzieś z boku w umyśle. Teraz masz możliwość trenowania się w cudzysłowie tej transparentności.
Jeśli będzie się to udawać teraz, jest duża szansa, że będzie się udawać w innych okolicznościach. Trzeźwa przytomność. Otwarta przestrzeń. Nieuchwytność. Niewiadome.
Nienarodzone, niewidziane, a widzi. Nie szukaj tego. Przestań szukać. Nieokreślalne, nienamacalne, nieskończone. Dzięki odbiciu rozpoznajesz, że jest przed.
Poza i wolne od zjawisk i zdarzeń. Nienaruszalne, nieporuszone, nierelatywne, poza możliwością uchwycenia, poza formą, niepoznawalne, nieważkie, nieumiejscowione, nietknięte.
Jak przestrzeń, jak niebo. Nie to, nie to, nie coś. O czym mowa? Czy nawołuje do wyobraźni teraz? Czy nawołuje do odpowiedzi teraz?
Więc zobacz, w którym miejscu przebywa Twoja uwaga. Czy jesteś skupiona na tym, co teraz się dzieje z Twoim ciałem, w Twoich myślach, w pokoju? Czy myślisz o tym, co będzie jutro albo było dzisiaj nawet? Czy Twoja uwaga jest w śledzeniu tego, co się dzieje? No i wtedy może być dosyć nudno i nawet męcząco. Czas może się dłużyć. Albo możemy się niecierpliwić. Czekać na koniec. Zobacz, jak jest, kiedy Twoja uwaga jest przy uwadze. Kiedy uwrażliwiasz się na świadomość, kierujesz świadomość na świadomość, a niekoniecznie na to, co w niej zachodzi teraz. Teraz możesz odpocząć od świata. Przytomnie. Mamy jeszcze parę totalnie bezpiecznych minut, gdzie nie ma zagrożenia. Więc ten system nerwowy, ten komputer umysłu może poluzować. Jest okej. Teraz czas na odpoczynek, ukierunkowania na świadomość.
Na to, o czym wcześniej mówiłam, że jest niepoznawalne, niewidzialne, nieopisywalne. I nie szukaj tego, bo już to masz. Nie powołuj do życia czegoś, co teraz nie jest konieczne.